Cześć, tutaj Roza LPS i witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. I myślę, że Wam się, jak już wiecie, zapewne po nazwie, tutaj jest Q, teraz nagrywam Q&A. Teraz nagrywam właśnie Kiłndejl i mam nadzieję, że ten filmik akurat się spodoba. Wam się spodoba. Wiem, to miało być nawet chyba tydzień temu, nie wiem. Ale przepraszam, po prostu czasami nie mogę, nie mam czasu nagrywać i w ogóle. No. I mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba, a teraz przechodzimy do Q&A. No i wracając do tematu. Pierwsze pytanie to jaki twój jest ulubiony pop i nie pop? Ulubiony z LPS? No to z popów to ta. Może to się zmieni, jak będę miała więcej popów. Ma ona dziurkę i wygląda tak. No, to jest z popów. A z niepopów to w sumie ta i jeszcze przerobiona ta. A, i jeszcze mam tak na parę dni jeszcze ten. I on ma dziurkę. Ale chyba on ma magnes, bo w tej ławce. Ale nie wiem. No. I to są trzy. Drugie pytanie. Drugie pytanie. Czemu postanowiłaś mieć taką nazwę na kanale? Nie wiem. Po prostu z serialu Roza, ale wiem, że Chciałabym mieć jeszcze nazwę The Avril, ale jednak nie. Bo, no nieważne. Bo właśnie trzecie pytanie jest o tym, że czy chciałaś mieć inaczej nazwę na kanale. Tak. Właśnie jak powiedziałam przed chwilą The Avril oraz jeszcze chciałabym mieć tam Michaela. Michaela LPS. Michaela LPS albo Nirvana LPS. Tak, ja mam dużo, więc <laughs> no. No, w sumie to to. No. Czwarte. A, i tak w ogóle, no to nie mam za dużo właśnie tych pytań, więc będą, nie wiem, 9, 10, nie wiem. Czwarte, tak? Czwarte? Tak, czwarte. Czemu postanowiłaś mieć kanał na YouTubie? Czemu? Szczerze? Bo zauważyłam, jak inne youtuberki nagrywają i pomyślałam, że będzie fajnie nagrać taki swój jakby odcinek i w ogóle. A poza tym to nie zrobiłam celowo ten pierwszy filmik, bo <laughs> no, nie celowo, tylko tak niechcący. <laughs> Co to znowu za reklamy? O. Co to jest? Dobra, nieważne, nie zwracajmy na piosenkę uwagi. I tak, i no, czwarte. Bo wiedziałam, że po prostu dużo youtuberki mają dużo wyświetleń i w ogóle postanowiłam sama nagrywać, więc no, to w sumie tyle z tego czwartego. Piąte. Jak masz na imię? A ci co wiedzą, to niech wiedzą. Na pierwszym fanmailu, na fanmailu to niechcący wymówiłam. Więc śledźcie mój kanał. A teraz, żeby nie mącić wam już głowy. Tak, Julia. A, szóste. Czy kiedyś nagrasz z twarzą? Myślę, że tak. Nawet to niedługo. Jakieś, nie wiem. Nie wiem. Na czas, na czas, tak. Na czas. Na czas. Na czas. No. Albo nie wiem. Na czas. Z twarzą może pokażę. Nie wiem. Zależy. Już to będzie siódme już. Łaż. Łaż. No. Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
Szczerze nie mam ulubionej, bo mam dużo, więc no. No, dobra. Nie. Ósme. Czy planujesz w tym semestrze jakiś serial? Tak. Planuję, jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno już niedługo. Nie wiem, za miesiąc albo za pół. <laughs> No. Dziewiąte. Czy planujesz na Halloween jakąś, nie wiem, jakiś serial czy coś w tym stylu? Planuję taki horrorek mini, ale to nie będzie takie aż straszne, bo koleżanka u mnie będzie nocować i dlatego ona ze mną będzie nagrywać. Tak. Stąd już nagrywałam. Boże, nie pamiętam już tej nazwy. Koniec z nami i chyba Uratuj mnie. Czekajcie. Sprawdzę na moim ekstra kompie. Zaraz do was przyjdę. Tak, właśnie to znalazłam. I to jest Uratuj mnie i Z nami koniec. A i jeszcze jest jeden, ale niestety zapomniałam tu napisać <laughs> nazwy i jest 17 lipca 2020. 2019. O. Gosiu! Tu, widzicie? Jest mi to. Jeszcze się nie pojawił, wiem. Jeszcze się nie pojawił ten filmik. To jest ostatni dopiero. Wasz. Sześć wyświetleń i 6 dni temu. Czyli każdy w jeden dzień to obejrzał. <laughs> Proszę. I to 8 wyświetleń. Tak wiem, o. I właśnie na tym fanmailu właśnie pokazałam wam, właśnie wyjawniłam moje imię. I tak wiem, nie jest to za dużo. O, ten ma najwięcej wyświetleń. Aż 109. I tak wiem, to nie jest zbyt dużo, ale dla mnie wystarczy. No i wracając do Kiłndejl. No, ósme to było i teraz dziewiąte.
Nie wiem. Następne. Poproszę następne. Dlaczego postanowiłaś akurat Pet Shopy nagrywać? Tego to ci niestety nie powiem, bo ja nie wiem sama, no po prostu. No, po prostu podobały mi się. Na początku mówię, a z Pet Shopy to tam dla dzieci samych i a później zaczęłam oglądać na początku jaki ten film. Nie pamiętam nawet, wiem, o czym był, ale nie pamiętam. Eli miała na imię. Eli. Eli, tak, Eli. No i po prostu od Eli zaczęłam oglądać. Ona tak się nazywa, ale nie wiem, jak ją znaleźć. Kiedyś, Boże, rok temu ją oglądałam. Już teraz nie. A szkoda. Bo miała bardzo fajne piosenki. Piosenki. Filmy te akurat. Ten serial, ale nie wiem dalszych. No. Następne. Czy pojawi się filmik z mebelkami? Tak, już niedługo, ale niestety na razie to nie, bo jeszcze pracuję nad takim fantastycznym biurkiem z łóżkiem. Wypaplałam się, super. No, najlepiej. No dobra, to już byłoby na tyle z mojego krótkiego filmiku Q&A. Nawet długo, w porównaniu do innych youtuberów to nawet długo. No więc to już będzie na tyle. Wiem, że jest to trochę krótkie, ale lepsze to niż 5-minutowe. Więc na razie. Do następnego. Bye!